Between good and evil rages on.
Dobro walczy ze złem.
The Decepticons are now in possession of the most powerful minicons in the galaxy.
Decepticony zdobyły najpotężniejsze minikony w galaktyce.
The Earth's only chance for a peaceful cosmos is for Optimus Prime and the Autobots to destroy their enemy.
Los Ziemi zależy od tego, czy Optimus i Autoboty pokonają wroga.
Now, get ready for a new battle.
Przygotujcie się do kolejnej bitwy.
When the Decepticons aimed the Hydrocannon at the Earth and unleashed a powerful blast, I thought it was all over for life on our planet.
Kiedy Decepticony zaatakowały Ziemię z działa Hydra, myślałem, że nadszedł nasz koniec.
But there was one factor they didn't count on: Optimus Prime.
Nie uwzględniłem jednego – Optimusa.
Rather than watch the meaningless destruction of innocent lives, he sacrificed himself instead.
Poświęcił życie, by nie dopuścić do bezsensownej rzezi niewinnych istot.
Now the Autobots are left without a leader.
Autoboty straciły przywódcę, a ja przyjaciela.
Saddest of all, I've lost a friend.
Żałoba. Optimus przeszedł do historii. Dzięki tobie, Megatronie.
It is all over.
To już koniec.
Optimus Prime will never bother us again.
Optimus nie będzie więcej nam bruździł.
Congratulations, Megatron.
Gratuluję.
Your plan was a success.
Twój plan powiódł się.
Megatron?
Megatronie?
Megatron?
Yes, it's a great day for us.
To wielki dzień.
The Decepticons have won the final battle.
Decepticony wygrały decydującą bitwę.
We have defeated the Autobots!
Pokonaliśmy Autoboty.
We will return to Cybertron and rule over the entire universe!
Wracajmy na Cybertron, by rządzić całym światem.
Yes, sir! Is there any way we can fix Optimus?
Da się naprawić Optimusa?
I'm sorry, it can't be done. Optimus's body released its spark when it blocked the Hydrocannon's blast, and without it, there's no way we can bring him back.
Niestety. Po uderzeniu promienia z działa Hydra iskra opuściła jego ciało. Bez niej nie przywołamy go z powrotem.
I wish there was some way we could, but we're just going to have to pull ourselves together and carry on without him.
Chciałbym znać jakiś sposób. Musimy się pozbierać i żyć dalej bez niego.
Yeah, but how?
Tylko jak?
Optimus! He knew that he would never survive the blast from the Hydrocannon.
Wiedział, że nie przeżyje tego ciosu.
I know he sacrificed himself for us and everyone else on planet Earth, but I know I'm not the only one who feels lost without him.
Oddał życie dla nas i całej planety. Wszystkim nam będzie go brakować.
No one else on the planet ever knew of the threat that was so close to ending life on the Earth as we know it.
Poza nami nikt na Ziemi nie wie, jak realna była groźba zagłady.
Most people were just happy that the strange phenomenon in the sky had passed so they could go back to their old lives.
Większość ludzi ucieszyła się, że dziwne zjawisko na niebie minęło. Wrócili spokojnie do dawnego życia.
But my friends and I knew different.
Ja i moi przyjaciele znamy prawdę.
We will never forget what Optimus did for us.
Nigdy nie zapomnimy o poświęceniu Optimusa.
He's only been gone a week, but his absence is already taking a heavy toll on everyone.
Minął zaledwie tydzień, a jego nieobecność już odcisnęła piętno na wszystkich.
The Autobots try to pretend it's business as usual, but it's obvious that the strain of losing their leader is affecting them all.
Autoboty próbują funkcjonować normalnie, ale też cierpią z powodu straty przywódcy.
Try and be more careful, Smokescreen.
Uważaj trochę, dźwigusie.
I'm trying, Red Alert, but how can I when somebody keeps messing with my tools all the time?
Staram się, Alarmusie, ale ktoś bałagani w moich narzędziach.
So back off, will ya?
Well, I think maybe you've cross-wired your circuits again.
Odsuńcie się. Chyba znów masz zwarcie.
And just how would you know? You don't know the first thing about installing a matrix circuit.
Skąd wiesz, nie umiałbyś nawet zainstalować Matrixu.
Sideswipe, take over for me here.
Spychaczu, zastąp mnie.
Yes, sir.
Good idea. Those two could use a break anyway.
Dobra myśl, bo ci dwaj się pozabijają.
Huh?
Why are we wasting our time building a spaceship?
Po co marnujemy czas na budowę statku?
The Decepticons are gone.
Deceptikony odleciały.
They're 1,000 light years away now, guys.
Są tysiące lat świetlnych stąd.
Come on.
Yeah, he's right.
Racja.
Forget this. I'm out of here.
Mam dość, idę stąd.
Unfortunately, it looked like Hotshot was taking the demise of Optimus the hardest.
Piorunus chyba najgorzej przyjął odejście Optimusa.
Sideswipe.
Spychaczu.
Jetfire!
Myśliwcu.
Hey, where are you hiding, Jetfire?
Gdzie się ukrywasz?
Hey, Hotshot.
Piorunusie.
Have you seen Jetfire?
Widziałeś myśliwca?
Oh, Jetfire said he was gonna check out the Decepticons' moon base again.
Wybrał się zbadać ponownie bazę księżycową Deceptikonów.
Whoa!
Something is really bothering him.
Coś go gryzie.
Come on!
Hotshot, stay here.
Zostań, Piorunusie.
Jetfire knows what to do.
This is all your fault!
Myśliwiec wie, co robić. To twoja wina.
You heard me. You let Starscream into our base.
Słyszałeś? Wpuściłeś do bazy Krzykotrona.
He saw the weapons we had and he stole them right from under us.
Ukradł nam broń sprzed nosa.
That's how the Star Saber and the Skyboom Shield fell into the hands of Megatron.
Dzięki niemu Gwiezdny Miecz i tarcza trafiły w łapy Megatrona.
And do you know why?
Wiesz dlaczego? Bo pozwoliłeś Krzykotronowi przyłączyć się do nas.
Because you had to go and let Starscream join the Autobots, didn't ya? Why did you do it, Optimus?
Dlaczego to uczyniłeś, Optimusie?
Oh, man, I yelled at him. I never had the right to question Optimus's leadership.
Krzyczałem na niego. Nie miałem prawa kwestionować władzy Optimusa.
Never. He was our commander.
Był naszym przywódcą.
Oh, poor guy.
Biedak.
Yeah, I just hope he'll be all right.
Mam nadzieję, że się pozbiera.
Huh? It's Jetfire!
Myśliwiec.
Transform!
Transformacja.
Jetfire!
Huh?
Come on, let's go.
Myśliwcu, zabierz mnie w przestrzeń.
I want you to take me into space right now.
What?
We're going after those Decepticons.
Gońmy Deceptikony.
I'm gonna make them pay for what they did, because I'm gonna get revenge for Optimus.
Niech zapłacą. Pomszczę Optimusa.
You need to calm down.
Uspokój się.
Gotta let me do it! I've got to!
Pozwól mi, ja muszę.
What are you saying?
Co ty wygadujesz?
Hotshot!
There's nothing left of the moon base.
Baza księżycowa jest pusta.
My guess is that the Decepticons headed towards Cybertron hours ago.
Deceptikony musiały wyruszyć na Cybertron wiele godzin temu.
Planet Cybertron?
Na Cybertron?
I understand why you want to go after them, Hotshot, but without a proper ship, there's no way we can catch them there.
Rozumiem, dlaczego chcesz ich ścigać. Bez statku nie mamy szans.
I've heard enough.
Huh?
Wystarczy.
What's that supposed to mean?
Co to ma znaczyć?
You heard what I said.
Słyszałeś.
Listen, I know it's your job as deputy commander of the Autobots to make the decisions around here, but you can't do it.
Wiem, że jako zastępca dowódcy Autobotów podejmujesz teraz decyzję. Ale nie rób mi tego.
You're wrong. Right now, we have to focus on the spaceship, not revenge.
Mylisz się. Musimy się skupić na budowie, nie na zemście.
He's right, brother. We're gonna need the ship finished if we're gonna catch them.
Ma rację. Bez statku ich nie złapiemy.
Hey, quiet!
Milcz.
Bro?
Hotshot!
You too!
Piorunusie, ty też odejdźcie.
Back off! Huh? What do you want?
Czego chcesz?
Hey, what do you think you're doing?
Co ty wyprawiasz?
Come with me.
Chodź ze mną.
Ah!
What's going on?
Co się dzieje?
He's done for.
Ma kłopoty.
Hey, let me go, you big lug!
Puszczaj.
Quiet.
Cisza.
And where are we going anyway?
Dokąd idziemy?
Be quiet.
Milcz.
I said let go of me!
Zostaw mnie.
Ah!
I don't like the look of this.
Nie podoba mi się to.
Red, the team is falling apart.
Red, drużyna się rozpada.
Man, I wish Optimus was still around.
Chciałbym, żeby Optimus był z nami.
Me too.
Ja też.
Come on! The Autobots will work it out, you guys!
Autoboty dojdą do porozumienia. Choć Optimus bardzo by się teraz przydał.
Although, if ever there was a time that we needed Optimus, it's right now.
Hey, what's up?
Co jest?
Oh. Got him!
Mam ich.
Where?
Gdzie?
On a highway that has been abandoned for years.
Na opuszczonej autostradzie.
Hey, chill out!
Uspokój się.
Get up and fight me.
Wstań i walcz.
What's up, Scavenger?
Grabarzu, jesteśmy przyjaciółmi.
We are not.
Nieprawda.
You are no friend of mine.
Wstawaj.
Now get up! What's the matter? I thought you were angry.
No co, myślałem, że jesteś wściekły.
Well, let's see you prove it to me.
Udowodnij to.
Hey, take it easy, watch out!
Wyluzuj.
Holy, Scavenger's really laying into him.
Grabarz naprawdę się wściekł.
Isn't there something we can do?
Co począć?
Why are you doing this?
Dlaczego jesteśmy po tej samej stronie?
We're on the same side! Ease up!
Odpręż się.
You want me to ease up?
Zobaczymy, jaki jesteś twardy.
Well, let's see how tough you really are then.
Huh?
What do you think Optimus would do?
Jak postąpiłby Optimus?
Now show me!
Pokaż mi.
I know he wouldn't be pushed around by you!
Nie pozwoliłby sobą pomiatać.
He would fight!
Walczyłby.
All right, I'll show you what I can do, Scavenger!
Udowodnię, na co mnie stać, grabarzu.
Here, try this!
Co powiesz na to?
You brought this on yourself!
Sam się prosiłeś.
Stop it!
Oh no, it looks like Scavenger's gonna squish Hotshot.
Przestańcie! Grabarz rozwali Piorunusa w drobny mak.
No! We have to put a stop to this!
Trzeba im przerwać.
We can't.
Nie.
This is Hotshot's last chance to prove himself to all of us.
To ostatnia okazja, by Piorunus dowiódł własnej wartości.
No, you wouldn't!
Nie ośmielisz się.
Quick, Jolt!
Iskro!
You won't be so lucky next time.
Następnym razem będziesz miał mniej szczęścia.
What's wrong? What have I done?
Co ja takiego zrobiłem?
You don't have a clue, do you?
Nie wiesz?
Think about it a second.
Pomyśl przez chwilę.
I don't have time for this.
Nie mam na to czasu.
Oh, yeah?
If you don't know your place in the Autobots by now, I can't help you!
Jeżeli nadal nie znasz swego miejsca wśród Autobotów, nie pomogę ci.
This is definitely not the time for friends to be fighting amongst each other.
Nie czas na bratobójcze walki.
Please, Jetfire, make them stop!
Myśliwcu, rozdziel ich.
No, not yet.
Jeszcze nie.
Why not?
Dlaczego?
Do you have any idea why I left the Decepticons and came over to the Autobots?
Wiesz, dlaczego opuściłem Decepticony dla Autobotów?
Better money?
Dla zysku?
I joined because of you!
Dla ciebie.
Liar! I don't believe you, scavenger!
Kłamiesz, nie wierzę ci, grabarzu.
Remember what Sideways did to you?
Pamiętaj, co zrobił Krętacz.
He deceived you and sent you into that trap on the moon!
Zdradził cię i wciągnął w pułapkę na Księżycu.
I thought I was crazy to go off on my own, but I had to.
Wszyscy uznali, że samotna wyprawa to szaleństwo, ale musiałem.
Yes, that complete lack of fear has served you well, Hotshot.
Brak strachu przysłużył ci się, Piorunusie.
Hey, what are you
O czym ty
There
talking about?
gadasz?
was no way you could have known that Sideways was still working with the Decepticons, yet you still went into battle.
Nie miałeś pojęcia, że Krętacz nadal pracuje dla Decepticonów. A jednak przyjąłeś walkę.
I admired that.
Podziwiałem cię.
And even though Optimus disagreed with your strategy, he would have done the same if he was in your position.
Optimus choć cię skrytykował, na twoim miejscu postąpiłby tak samo. Miałeś czelność przeciwstawić się mu, gdy przyjął Krzykotrona, choć nie było innego wyjścia.
Yet you had the nerve to question him when he took Starscream on our side, even though he had no other choice at the time.
Stanąłeś okoniem.
You were way out of line.
So what?
To co?
He was our leader.
Był naszym przywódcą.
Yeah, I understand. I should never have said that.
Nie powinienem był tak mówić.
But I tried to tell him from the start that Starscream would double-cross a scavenger!
Ale chciałem mu zwrócić uwagę, że Krzykotron nas zdradzi.
And he did, didn't he?
I zrobił to.
Yes, he did.
Tak.
But Optimus Prime made a decision and he stuck to it.
Ale Optimus podjął taką decyzję.
There's no future for any of us if we get caught in a dirty fight just for revenge!
Nie czeka nas nic dobrego, jeśli będziemy szukać odwetu.
What I do? I can't control these feelings inside of me.
Nie umiem zapanować nad tym uczuciem.
This is terrible. Hotshot is blaming himself for everything.
Piorunus obwinia się za wszystko.
Even what happened to Optimus?
Nawet za los Optimusa?
That's the reason why Hotshot's been so upset lately.
Dlatego był ostatnio przygnębiony.
He thinks that he's let everybody down.
Uznał, że wszystkich zawiódł.
Jetfire, you gotta end this now!
Myśliwcu, zakończ to.
Scavenger knows what he's doing.
Grabarz wie, co robi.
I just wish you would go easy on my bro.
Mógłby mu odpuścić.
You don't understand any of this!
Nic nie rozumiesz. Muszę działać.
My mission is to get even with the Decepticons!
Listen, it's a mistake to take matters into your own hands.
Nie wolno samemu wymierzać sprawiedliwości.
You understand?
Staniesz się wyrzutkiem.
You'll become an outcast.
Transform!
Transformacja.
Whoa, Hotshot is taking off!
Piorunus odjeżdża.
Hey, look!
Patrzcie!
Where'd everybody go?
Gdzie wszyscy znikli?
Optimus, I wish you were here.
Optimusie, chciałbym, żebyś tu był.
You'd know what to do. I don't even know where I'm going.
Wiedziałbyś, jak postąpić. Nie wiem nawet, dokąd jadę.
Ah! Blur!
Blur?
What are you doing here?
Co tu robisz?
You're the one who started this fight, and I'm gonna end it!
Zacząłeś walkę, a ja skończę.
Go away! Leave me alone!
Zostaw mnie!
Go, Jolt!
Iskro, naprzód!
Go!
Hotshot, come back!
Wracaj, Piorunusie.
My brother and I are close. Let me deal with this my own way.
To mój brat, jesteśmy sobie bliscy.
I know what to do.
Załatwię sprawę po swojemu.
What's going on?
Co się dzieje?
Hotshot just needs a little time to think things through.
Piorunus potrzebuje czasu, by wszystko przemyśleć.
Why can't you guys just give him a break, please?
Zostawcie go. Proszę.
Sorry, it has to be done this way now.
Przykro mi, nie mamy wyjścia.
But it's just not right.
To nie w porządku.
You'll just have to trust us.
Zaufaj nam.
Sorry, bro, but I gotta do something about your bad attitude.
Wybacz, braciszku, muszę ci przemówić do rozumu.
Here goes nothing. Transform!
Transformacja.
Sideswipe?
Spychacz?
I'll shoot if I have to.
Strzelę, jeśli będę musiał.
Don't be ridiculous! We're on the same side!
Żartujesz, jesteśmy po tej samej stronie.
You keep saying that you want revenge for what the Decepticons did to Optimus Prime.
Szukasz zemsty na Decepticonach za to, co uczynili Optimusowi.
But as usual, you've gone off on your own without even considering how the rest of us feel about it.
Lecz jak zwykle działasz sam, nie biorąc pod uwagę naszego zdania.
I don't need permission from you to do anything!
Nie potrzebuję waszej zgody.
But bro, out of my way!
Bracie, z drogi.
What is this?
Co to?
What do you guys want?
Czego chcecie?
Transform!
Transformacja.
Please, leave!
Proszę, odejdźcie.
Stay back!
Cofnijcie się.
You gotta help me, Optimus.
Pomóż mi, Optimusie.
Don't give up on your friends, Hotshot.
Nie zostawiaj przyjaciół, Piorunusie.
They're all you've got.
To wszystko, co masz.
Jolt, take it back here!
Iskro, wracaj.
Jolt, how could you?
Jak możesz.
Hotshot, you must trust the Minicons the way I did.
Zaufaj minikonom, jak ja im ufałem.
You're too soft to fight if the Minicons are in the way.
Nie potrafisz walczyć, gdy minikony stają na twej drodze.
Yes, it's coming back to me.
Wszystko do mnie wraca.
The reason we got into this battle with the Decepticons isn't to destroy them.
Podjęliśmy walkę nie po to, by zniszczyć Decepticony.
Our goal has always been to see our friends the Minicons live a free life.
Naszym celem jest zwrócenie wolności minikonom.
That's right. That's what this is all about.
Tak, to nasza misja.
Of course.
Oczywiście.
I can't believe the way I've been acting, you guys.
Nie wiem, co mnie napadło.
I didn't realize it, but I've been fighting with you all like you were my enemies.
Walczyłem z wami, jakbyście byli moimi wrogami.
I'm so sorry.
Przepraszam.
I've been going about this whole thing wrong.
Źle to rozegrałem.
I need your help, guys.
Pomóżcie mi.
All of you.
Wszyscy.
I can't do this on my own.
Sam nie dam rady.
Hot Shot!
Piorunusie!
You are my friends.
Jesteście moimi przyjaciółmi.
I don't want to fight with you, any of you.
Nie chciałem z wami walczyć.
I understand now.
Nie doceniałem wpływu, jaki miał na mnie Optimus.
I guess I didn't realize how big an influence Optimus had on me. This has been a really big adjustment for me, but if you let me, I'd like to join the Autobots again, as, well, part of the team.
To było dla mnie trudne, ale chciałbym wrócić do Autobotów. Stać się znów członkiem drużyny.
I'm ready now. Let's free the mini-cons like Optimus wanted us to, okay?
Jestem gotowy. Uwolnijmy minikony tak, jak chciał Optimus.
Finally, you understand.
Wreszcie pojąłeś.
This has been tough on all of us, Hotshot.
Wszystkim nam było ciężko, Piorunusie.
Huh? I think this has been the toughest time the Autobots have ever gone through.
To najgorsze chwile w historii Autobotów.
Guys, you know what?
Ta konfrontacja nas zbliżyła.
This whole thing brought us closer. I know I sure feel better.
Czuję się już lepiej.
Well, at least we're all on the same wavelength again.
Znów nadajemy na tych samych falach.
So, are we all in agreement about carrying out this mission?
Zgadzamy się co do kontynuacji misji?
It's not gonna be easy.
Będzie ciężko.
Yeah, we are, right?
Tak.
Right.
Listen, if it's all right with you guys, I'd like to forget about today, okay?
Pozwolicie, że zapomnę o dzisiejszym dniu.
You know, I just wasn't thinking straight, that's all.
Nie myślałem jasno i tyle.
Hmm?
Forget it. We're all starting with a clean slate.
Pewnie. Wszyscy znów mamy czyste konta.
In times of crisis, you can accomplish a lot more with your friends by your side than if you decide to go it alone, Hotshot.
W trudnych chwilach warto mieć u boku przyjaciół, zamiast działać samemu, Piorunusie.
I won't forget that, Optimus, sir.
Będę pamiętał, Optimusie.
Sir? Hey, the name's Jetfire.
Nazywam się Myśliwiec.
Wow, either I'm overheating or I just heard Optimus speak to me directly from the other side.
Albo się przesłyszałem, albo słyszałem głos Optimusa.
Hey, that doesn't surprise me.
Nie jestem zaskoczony.
In fact, I bet Optimus would have chosen you to become the next commander of the Autobots.
Przypuszczam, że Optimus ciebie wybrał na przyszłego przywódcę Autobotów.
Me?
Mnie?
As the new Autobot commander?
Tego właśnie pragnął.
I know it's what Optimus would have wanted.
Really?
Naprawdę?
Let's hear it for Hot Shot!
Wiwat Piorunus!
Hot Shot! Hot Shot! All right, Hot Shot! Who's the man? You're the man!
Thanks, I guess.
Dzięki.
Hotshot!
Piorunusie, nie skończyliśmy rozmowy.
I believe we have some unfinished business.
No! No, don't do it!
Nie rób tego!
No, Scavenger! You gotta leave him alone!
Grabarzu, zostaw go, już po wszystkim.
It's over!
You didn't even flinch.
Nawet nie drgnąłeś.
Of course not.
Oczywiście.
Yeah, you've got what it takes.
Dostałeś za swoje.
Oh, all right!
<gasps>
Boy, I'm sure glad they're not fighting anymore.
Dobrze, że przestali walczyć.
Me too. That was more local.
To było okropne.
And we're all friends again.
Znów jesteśmy przyjaciółmi.
Are we?
Tak?
Hey, what are you doing?
Co robisz?
That was just my blood sugar acting up.
Skutek podwyższonego poziomu cukru.
I'm sorry, Billy.
Wybacz, Billy.
Your blood sugar then!
That's funny.
Get back here!
Attention, Autobots!
Uwaga, Autoboty.
I hereby grant Hotshot the Matrix of the Commander.
Przekazuję Piorunusowi Matrix Władzy.
Oh, wait a minute.
Zaraz.
Hotshot's got a case of nerves.
Cały w nerwach.
Just relax, bro.
Spokojnie, bracie.
Excuse me?
Słucham? A tak, wybacz, dowódco.
Yeah, that's right. Sorry about that, Commander.
Would you all just lighten up, please?
Uspokójcie się.
Why? What's wrong?
Co się dzieje?
Oh no.
O nie.
Listen, this whole new commander thing sounds too formal to me.
Nowy dowódca brzmi zbyt sztywno.
My name's still Hotshot.
Nadal jestem Piorunusem.
I'll be the leader till we get back to Cybertron, and that's it, okay?
Obejmuję przywództwo do czasu powrotu na Cybertron.
Right.
Zgoda? Tak.
<laughs> You're a classic.
Niezły jesteś.
Oh, and let's keep the Matrix of the Commander in a safe place for now.
Umieśćmy Matrix Władzy w bezpiecznym miejscu.
I don't think I'm quite ready to tackle that one just now, okay?
Nie jestem jeszcze gotów, by go wziąć.
Instead, let's keep Optimus close to our hearts.
Zachowajmy Optimusa w naszych sercach.
All right?
Right! Hotshot's words put everything in perspective.
Słowa Piorunusa przywróciły nam równowagę.
Optimus might have vanished in space, but all of us would keep a piece of him in our hearts and minds.
Optimus zginął, ale zachowaliśmy go w naszych sercach i umysłach.
There was no denying it. The Autobots were back and ready for action.
Bezsprzecznie Autoboty znów były gotowe do akcji.
Okay, we're gonna follow the Decepticons back to planet Cybertron and liberate the last of the Minicons.
Polecimy za Decepticonami na Cybertron, by uwolnić ostatnie minikony.
So let's all get back to work.
Wracajmy do pracy.
Yeah, let's do it! Right on! Too bad Optimus isn't here, because I know he'd love to be part of this mission.
Szkoda, że nie ma z nami Optimusa. Marzył o tej misji.
Our teamwork would make him really proud.
Byłby dumny, widząc naszą drużynę.
And with a leader like Hotshot to guide us, I guarantee we'll be going all the way.
Pod wodzą Piorunusa dotrzemy do celu. Nie pokonają nas.
We can't be beat. We're all in this together now, so let's complete this mission in honor of Optimus Prime.
Znów jesteśmy razem. Dokończmy misję ku chwale Optimusa.
All right. Yo, Autobots, saddle up!
Autoboty, ruszamy na Cybertron.
We're heading back to planet Cybertron!
Thanks to Hotshot, morale was at an all-time high.
Piorunus podniósł morale.
I'm sure this mission would probably be the riskiest thing that they had ever done, but everyone was working so well together, it didn't matter.
Ta misja pewnie będzie najniebezpieczniejsza z dotychczasowych. Lecz wszyscy pracowali zgodnie ramię w ramię.
Hotshot took on his new role as leader of the Autobots with ease, and he made sure the spaceship was in excellent running.
Piorunus z łatwością objął nowe obowiązki. Wspaniale przygotował statek.